Dwa kompleciki, które dostałyśmy. Kompleciki w rozmiarze siedemdziesiąt cztery, po prawej mamy bodziaczki i spodenki, bodziaczki z krótkim rękawem, a tu mamy takie przeurocze rzeczy na lato, koszulkę na ramionczkach i do tego takie fajne spodenki. Myślę, że w spodenki postaramy się wskoczyć szybciej, zresztą w koszulkę też, pewnie jeszcze w sierpniu będziemy już działać w tych ubrankach, także też prezentują się super. Kolejna ubranka też z Pepco, to już są ubranka w rozmiarze osiemdziesiąt, także one poczekają. Mamy taką przeuroczą kiecę, mówię Wam, no wygląda, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Jestem zadowolona bardzo. Tam mamy i tu <laughs> mamy rzeczy, bo moja mama uwielbia kupować rzeczy dla małej. Także mamy przygotowaną już koszulkę, mamy już też przygotowane bodziaczki z długim rękawem, taki dwupak i taką koszulkę też bardzo dziewczęcą z takim printem. No, będzie super. Rzecz z Pepco to jest akurat taka koszulka w rozmiarze osiemdziesiąt sześć, ale powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że my będziemy chyba chodziły szybciej w tym w formie takiej sukienki, bo fajna, leciutka, zwiewna, także być może już w sierpniu spróbujemy w niej chodzić. Też gdzieś dorwana na wyprzedażach za kilka złotych. O Lidla i o te rzeczy takie pojedyncze ostatnie już, to tam też dorwaliśmy pajacyk w rozmiarze sześćdziesiąt dwa. One są naprawdę pod względem wykonania jakości materiału godne polecenia, bo mamy już sprawdzone. Te kilka, które kupiłam do szpitala, zostały i nam się sprawdzają do spania w nocy. I zobaczcie, w jakiej cenie ja dorwałam, za dziesięć złotych, także zaglądajcie tam, bo też naprawdę warto. Przechodzimy do rzeczy ze smyka. To będą wszystko rzeczy w rozmiarze sześćdziesiąt dwa, wszystko dorwane na wyprzedażach. Tu mamy rzeczy na takie upały, mamy taki rompers, przepiękny kolor. On był za dwadzieścia albo dwadzieścia pięć złotych. Ta sukieneczka była za dwadzieścia złotych, też ma przepiękny taki głęboki kolor. I tu mamy taki komplet rampersik biały z takim printem. I do tego była taka przeurocza opaska. Opaska pewnie już niedługo zaczniemy w niej chodzić, a no a rampers trzeba poczekać, bo faktycznie jest duży. Także kolejne nasze zdobycze. A, zobaczę, nie pamiętam teraz, ile to kosztowało, ale wydaje mi się, że też koło dwudziestu złotych, bo starałam się tej ceny nie przekraczać. Tak, też dwadzieścia złotych. Ze smyka. E, Tutaj po lewej akurat zapomniałam jeszcze jeden rampers, który dorwałam teraz niedawno stacjonarnie. I tutaj on był w, też w fajnej cenie za dwadzieścia złotych. Super są te rampersy, naprawdę. Jeśli ktoś z Was się zastanawia, to na takie upały bawełniane rampersiki są świetne, a po prawej mamy takiego bodziaczka. On był przeceniony z pięćdziesięciu? Tak, z pięćdziesięciu złotych ja go kupiłam za dwadzieścia. Także takie ala sukienka. To już wydaje mi się, że bardziej tak pod koniec września, na jesień będziemy w tym chodzić. Także zobaczymy. No, to tyle. Pajacyki, rozmiar sześćdziesiąt dwa. E, jako że ja jestem ogromną fanką Star Warsów, no to nie wyobrażałam sobie, żeby Wiki nie miała pajacyków, e, czy też jakiegoś innego wdzianka ze Star Warsami. E, super cena, dorwane na wiosennej wyprzedaży, nie teraz tej letniej, za czterdzieści złotych dwupak, także one są naprawdę rewelacyjne, bo te, które mamy w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, super nam się sprawdzają, także tu mamy już przygotowane następne, także super, bardzo się cieszę, mam nadzieję, że Wiki też będzie lubiła te filmy, tak jak rodzice. Mamy kolejne pajacyki ze smyka. One są już wzięte tak bardziej z celów praktycznych, bo uwielbiam, jak mała śpi w pajacykach. One się rozpinają tutaj w kroku, więc będą super do przewijania, bo to wystarczy tutaj rozpiąć, wyjąć nóżki, zmieniać pampersa i gotowe. Pod kątem jakości ja Wam naprawdę bardzo serdecznie polecam. Jeśli chodzi o cenę, to myśmy ten dwupak dorwali za cenę czterdzieści złotych. Jeśli ktoś z Was się zastanawia, czy kupować, polecam, naprawdę. Kupcie sobie na początek jedną, może dwie pary takich pajacyków, będziecie naprawdę zadowoleni, bo tutaj połączenie jakości do ceny mogę Wam z całego serca polecić. Pajacyk, on był troszeczkę droższy, bo wychodził za dwadzieścia pięć złotych. Jest troszeczkę z innego materiału, ale jest bardzo przyjemny, naprawdę. Tutaj się zasugerowałam samym materiałem i, i printem nawet, bo jest taki bardzo dziewczęcy. I też jeśli chodzi o rozpinanie, to tutaj mamy w kroku, także do spania super. Stópki nie są konieczne, bo mała ma skarpetki i o dziwo w nocy ich nie zdejmuje, a nawet jak są cieplejsze noce, to nie są potrzebne te skarpetki. Także jeśli chodzi o ubranka, to będzie już wszystko. Pokażę Wam jeszcze kilka akcesoriów. Zapomniałam sobie, no myśmy dostali jeszcze spodenki z H and M-u, takie ze stópkami. On, mimo że one są w rozmiarze pięćdziesiąt, to pasują jeszcze na Wiktorię, mimo że Wiktoria nosi już rozmiar pięćdziesiąt sześć, także te rzeczy z H and M-u naprawdę są fajne, mogę Wam je polecić, z tego względu, że są dla szczupłych dzieciaczków, takich jak nasza Wiki i, i nawet mniejsze rozmiary pasują super, także dostaliśmy i takie spodenki, i bodziaczki, które Wam zaraz pokażę. Czy dostaliśmy takie bodziaki kopertowe, też białe i też w rozmiarze pięćdziesiąt i mimo, że to są pięćdziesiątki, to też dalej Wiki w nich chodzi. Zobaczcie, nam te jedne się delikatnie pofarbowały, ale mimo wszystko dalej są pod względem noszenia fajne. I już wracam do meritum, mimo że to są pięćdziesiątki, one na długość zaczęły się robić przykrótkawe, ale jeszcze dajemy radę. Pod względem tutaj brzuszka, rączek jest wszystko ok. Także to, to są rzeczy z H and M-u, które jeszcze dostaliśmy i też mogę je naprawdę z całego serca polecić.
Jeszcze naprawdę multum innych ubranek, ale to już Wam tylko tak szybciutko pokażę. One są teraz super na lato, to są wszystko w rozmiarze sześćdziesiąt dwa, takie bodziaczki na ramionczkach i takie. I tutaj mamy takie, powiedzmy, że bardziej wyjściowe, bo są z taką koroneczką, więc one teraz na te upały będą super. Mamy białe, mamy taki delikatny róż. Tutaj mamy z dłuższym rękawkiem takie bodziaczki i kolejne w takie chmurki. I tutaj mamy kolejne e, też w takie misie, e, czy tam szopy, ciężko powiedzieć. Tutaj mamy takiego pajacyka troszeczkę większego i spodenki, których jak się okazuje nigdy dość. Tutaj są takie z tęczą, tutaj mamy takie jakieś, e, ciężko powiedzieć co to jest, jakiś taki wzorek, zwykłe, białe, klasyczne z takimi chmurkami. Także tych ubranek naprawdę multum żeśmy dostały. No, myślę, że wszystkich aż tak drobiazgowo nie będę pokazywać, tylko to, co mi tak tutaj na wierzchu zostało. Koniec Wam pokażę akcesoria, jakie dokupiłam, bądź dostaliśmy. Na początek czapeczki. To są czapeczki takie, które na Allegro kupiłam za siedem czy osiem złotych i powiem Wam tak, niby jeden rozmiar, ale każda wychodzi inna, a po praniu to się porozciągały już w ogóle, natomiast e, przydają się wieczorem, jak robimy kąpiel i jeszcze tam trzeba było zakładać czapeczkę, czy też e, jak e, robimy ciemieniuchę, albo nawet czasami jak wychodzimy na spacer, to te dwie pierwsze są jeszcze na tyle małe, że się nadają. Na wyprzedaży kupiłam taką chustkę a la czapeczkę e, na te cieplejsze dni, ale okazało się, że jest troszeczkę za duża, ona była za bezcen. Zaraz Wam pokażę. Za dwanaście złotych, więc uznałam, że ją zostawię, a zamówię e, takie porządne bambusowe, ta będzie najwyżej na sierpień. Tutaj mała dostała jakieś buciczki. No buciczki musimy poczekać, żeby dorosła, ale z, o, z takiej firmy. Tutaj akurat myśmy kupili e, na wyprzedaży też teraz e, takie chustki z Batmana. One też są za dwanaście złotych. Tu jest taka, no nie wiem jak Wam to pokazać, o, taka po prostu z Batmanem. One są fajne, jak jest jakiś taki wietrzny dzień albo mała się mocno ślini, to, to używamy tych chustek. Tutaj są skarpetki, które dostaliśmy w prezencie i to są skarpetki z H and M-u i te skarpetki Wam serdecznie polecam, bo to są jedyne skarpetki, których młoda nie umie sobie ściągnąć. One są króciutkie i świetnie się trzymają na nogach, także uwielbiamy je nosić, zwłaszcza w nocy. Tu są drugie skarpetki, które młoda też dostała w prezencie, ale to już są takie powiedzmy bardziej designerskie skarpetki. Są trochę wyższe, tak jak widzicie, one są takie za kostkę, te są powiedzmy takie do kostki. No i te umie sobie zdjąć, ale i tak e, chodzi w nich e, też, e, zwłaszcza do jakichś sukienek, one się świetnie prezentują. Także to tyle. Jeśli o co mi chodzi z tymi skarpetkami już na, już na wiki, zobaczcie, one są takie króciutkie, że one są tylko do kostki i dzięki temu ona ich nie ściąga. Także super są naprawdę, one są z H and M-u, bo myśmy je rozpakowywali, także polecam Wam serdecznie, jak coś to kupujcie. Chodzi o rzeczy, które teraz dorwaliśmy na wyprzedażach, czy też wcześniejszych, czy dostaliśmy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i zapraszam Was do kolejnych filmików. A jak Wam się podobało, to możecie kliknąć lajka A jak coś chcecie zapytać albo zostawić jakiś znak po sobie, to też będzie miło mi, jeśli zostawicie komentarz. Także ja dzisiaj nagrywam na tle naszego obrazu, uwielbiam go, także dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.